Premier Węgier Viktor Orban ramię w ramię z prezydentem polskim Karolem Nawrockim chcą zmieniać Europę. Viktor Orban popiera list prezydenta Karola Nawrockiego wysłany do przewodniczącej Komisji Europejskiej w sprawie relokacji. Karol Nawrocki mówi dość. Karol Nawrocki mówi stop, my się na to nie zgadzamy. I podobny głos zabrał premier Viktor Orban. Napisał tak w mediach społecznościowych: Europa się zmienia. Prezydent Karol Nawrocki odmawia wdrożenia paktu migracyjnego w Polsce. My też tego odmawiamy. Jeżeli dołączy trzeci, to będzie bunt, napisał premier Viktor Orban. I rzeczywiście, gdyby jeszcze jedno państwo, premier albo prezydent jakiegoś kraju zdecydował się odmówić wdrażania paktu migracyjnego, to już byłaby poważna siła, która mogłaby doprowadzić do zmiany zdania przywódców innych państw i ten plan Urszuli von der Leyen po prostu nie wszedłby w życie. Czy to się uda? Będziemy czekać, będziemy to omawiać koniecznie. Zobacz.